Czerwony traktorek.
Hej, hej! Gna traktorek wśród pól i łąk, bo traktorek przyjaciół ma w krąg. On wie, jak orać i zwozić plony, bo traktorek, hej, hej! Zasieje, zaorze, pociągnie pług jak król wśród polnych dróg. Gna traktorek przez wieś.
Złoty puchar.
No, to już ostatnie pudło. Nareszcie wysprzątałem tę szopę. Jest teraz więcej miejsca. Będzie ci wygodniej, traktorku.
Cześć, Janku, co robisz?
Porządkuję szopę.
Kto to jest?
To mój dziadek. Był świetnym jeźdźcem. Trzykrotnie zdobył złoty puchar w zawodach jeździeckich.
To znaczy, że twój dziadek był mistrzem?
<laughs> Niezupełnie. To były amatorskie wyścigi wokół farm. Odbywały się w czasie świąt. Dziadek je uwielbiał. Będę to musiał gdzieś zawiesić.
Janku, z tyłu jest kartka.
Co to?
To chyba mapa. Zdaje się, że zaznaczono na niej pole 5 dębów. Właśnie tam kiedyś były stajnie. Dlaczego dziadek zaznaczył to miejsce?
Ukrył tam skarb.
Ależ mój dziadek nic prawie nie miał oprócz czerwonego traktorka. Może sprawdzę to kiedyś w wolnej chwili.
Sprawdźmy teraz. Chodzi o skarb. Kosztowności.
Głupstwa pleciesz, to nie skarb, prawda, Janku?
Posłuchajcie, teraz muszę dostarczyć ziarno do młyna. Zajmiemy się tym w sobotę.
Och, ale ja chcę tam pójść teraz.
Cokolwiek to jest, leży w ziemi od bardzo wielu lat i do soboty na pewno nie zniknie.
No, dobrze. Chodźmy, Aniu. Cześć, Janku. Do zobaczenia, traktorku.
A teraz dostarczymy to ziarno.
Ta mapa należy do Janka.
Tylko ją pożyczyłem. Później ją oddam.
To jest kradzież.
Pożyczka. Nie wziąłem jej na zawsze. Poszukamy skarbu, a to, co znajdziemy, oddamy Jankowi. Wiesz, jak to z nim jest. Nigdy nie ma czasu. Nie pójdzie z nami.
To będzie taka przygoda, tak? Dobrze.
W drogę, jedziemy!
Jeszcze trochę, jeszcze troszeczkę, no.
O, wybacz, przestraszyliśmy cię?
O nie, Janku. Chcę podrasować silnik rumaka, bo nie jeździ zbyt szybko.
Wiesz co, Tomaszu? Znalazłem dzisiaj w szopie portret dziadka. Z czasów, kiedy wygrał puchar strumyka.
O, tak, doskonale to pamiętam. To były dobre czasy, mówię ci. <laughs> Wiesz, że twój dziadek był najlepszy ze wszystkich?
Co się stało z pucharem? Myślałem, że dziadek dostał go na własność.
<laughs> To długa historia, Janku. Wypijmy teraz herbatę i wszystko ci opowiem.
Ha, mam nadzieję.
I trzy kroki w tę stronę. Auć! To nie jest zabawne. Według mapy skarb powinien być tu.
Tak myślisz?
Tak jest na mapie. Szybko, zacznijmy kopać.
Cóż, widzisz, gęsia farma zaczęła przynosić straty. Twój dziadek martwił się, że będzie musiał wszystko sprzedać, żeby ją utrzymać.
Wiedziałem, że było mu ciężko. Czemu nie sprzedał pucharu?
Chciał, żebyś to ty odziedziczył farmę i na pewno życzył sobie, żebyś dostał złoty puchar.
Więc zakopał puchar po to, żeby mi go ofiarować? Dziękuję, Tomaszu. Wyładujemy to ziarno, a potem pojadę na pole pięciu dębów. Co ty na to, traktorku? Będziemy szukać skarbu.
Ale nudno.
Może robiłem za małe kroki. Dziadek Janka ma pewnie dłuższe nogi niż ja.
I większy rozum.
Znalazłem coś.
Co takiego?
Pomóż mi wyjść.
O, nadjeżdża pan Jones.
Podaj mi ręce.
No, no, no. Co wy tu robicie, co?
Szukamy skarbu.
Wcale nie.
O, ale się napracowaliście.
Powinienem zawołać Adama i Anię. Marzą o szukaniu skarbu. Hej, o co chodzi? Masz rację. Oni już tam są. Widzę też Kolosa i pana Jonesa też. Szybko, jedziemy.
Nie zrobiłeś sobie krzywdy?
Nie, proszę pana.
Mogę?
To należy do Janka.
Cóż, obawiam się, że wykopaliście dziurę na moim polu i dlatego myślę, że to coś należy do mnie.
Znaleźliśmy puchar twojego dziadka.
To znaczy ja znalazłem.
To wspaniale! Jest trochę zniszczony.
Chciałbym zaznaczyć, że ten puchar czy coś tam był na moim polu. Więc...
On należy do Janka, prawda, Janku?
Ten puchar należał do mojego dziadka. Chyba chciał, żebym go odziedziczył.
Wygrał go w zawodach jeździeckich.
A tak, słyszałem o tym. Myślisz, że mógłbyś go zdobyć?
Janek wygrałby każdy wyścig.
No, ale nie mamy koni.
Traktorek może się ścigać z kolosem.
A zwycięzca otrzyma złoty puchar.
No więc?
Dobrze, zgoda.
Proszę, przynosi mi szczęście. Będziesz go potrzebował. <laughs>
Uwaga! Okrążycie pole pod drzewami, do bramy i z powrotem. Jasne?
Gotów.
Janku!
Gotów?
Start!
Dalej, traktorku, dasz radę.
O, mało brakowało. Ależ te gałęzie są nisko. Spokojnie, kolosie. Zaraz go dogonimy. Jesteś większy i szybszy. W drogę!
O, nie widzę, dokąd jadę. O. To przez szczęśliwą czapkę Piotra. Przepraszam, traktorku, w porę się zatrzymałeś.
Podwieźć cię, Janku? <laughs>
Zostaliśmy w tyle, ale jeśli się postaramy...
Jesteś za szeroki, nie przejedziemy, kolosie. Muszę otworzyć inną bramę. Cofnij się.
Ostrożnie! Nie zahacz o bramę!
Nie mogę uwierzyć. Zostaniemy pokonani przez tę kupę złomu?
Tylko proszę zamknąć bramę!
Janek i traktorek wygrywają.
<laughs> Doskonale! Dziadek Janka byłby dumny.
Dobra robota, traktorku. Wiedziałem, że wygramy. <laughs>
Ech, nie wiem, jak to zrobiłeś, Janku, ale traktorek i ty zasłużyliście na zwycięstwo. Brawo.
Może nie jesteś duży, ale za to najlepszy.
Wystąpili Jolanta Wołejko, Cynthia Kuźniak, Joanna Jędryka, Cynthia Kaszyńska, Janusz Wituch, Andrzej Gawroński, Ryszard Nawrocki, Cezary Kwieciński i Łukasz Margas. Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa.